Niech pan założy okulary, to zaraz się będą strzelać. Kontakt. Rozbiec się, rozbiec się. Dobra. Patrzcie na prawo! Jak u was? Prawa! Nuru, trzymaj z lewej!
No cześć, kochanie. No z kolegami biegam sobie po lesie.
Dobra, koniec! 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 Robimy to samą akcję następnym razem. Tak samo jak wcześniej, tylko tym razem zamieniamy się, nie? No to my atakujemy, wy bronicie, nie? Tak jak było w tym razem. No ale nie, tak to zupełnie było okej, nie?
Czym wy się strzelacie?
To są kompozytowe kulki, nie? Albo podkręcone.
Macie jakiś cel tej walki?
Tak, zawsze cel jest, no ale to kto powie? Pegri, no celu. Jaki mieliśmy dzisiaj cel, powiedz mi, Pegri?
Dzisiaj to celem było strzelenie ciebie, jak zawsze, <laughs> kiedy się pojawiasz na strzelaniach.
Nie. Mamy różnego rodzaju scenariusze.
Czasami odbić zakładnika trzeba.
Tak, różnego rodzaju scenariusze. Czasami deathmatch, czyli po prostu dzielimy się na dwie drużyny i strzelamy. Schodzi, kto dostanie, schodzi w jedno miejsce, umówione wcześniej i nie strzelamy w głowę. To jest podstawa.
Zresztą fajna zabawa jest, jak się uda podejść bez strzelania za trzy osoby naraz.
Tak.
A tak w ogóle dlaczego wy się strzelacie?
No, różne powody każdy ma. Nie wiem, może zapytamy kobiety.
Dla ruchu.
<laughs> Dlaczego?
Niespełnione marzenie bycia żołnierzem.
Widzimy.
Raczej tutaj jest stawiane na odwzorowanie wojska, a nie po prostu strzelanie do siebie przez pięć minut, jak jest w paintballu i, i tyle. Tutaj raczej to jest gra honorowa.
No to co, idziemy na budynki? Dobra, chodź, chodźcie.
Dobra, no to jak?
<laughs> No popatrz, Olu, wybierasz się do lasu na grzyby, a tam się okazuje pułkownik Polko bis.
Mhm.
Bawiłaś się kiedyś w paintball?
Nie, ja się takich zabaw boję. Jestem dość sceptyczna, jeśli chodzi o tak.
Ale to jest zupełnie bezpieczne.
No ale to trochę boli, jakieś strzelanie, siniaki, potem można dostać gdzieś tutaj w oko.
I jeszcze cię przekonam. Przegląd prasy.
No tak, dzisiejsza prasa jest wyjątkowo zgodna, jeśli chodzi o tematy, które zamieściła na swoich pierwszych stronach. Oczywiście informacja o tym, że Grzegorz Lato został wczoraj wybrany na prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, jest na, tak naprawdę na każdej stronie um, wszystkich gazet, które tutaj dzisiaj mam. Um, Co poza tym? Poza tym